W tym krótkim filmie zobaczycie nowe szklane żebrowane miski z krawędziami w kolorze złotym, jakie pojawiły się niedawno w sklepie Action. Dostępne są mniejsze i większe. Mniejsze mają średnicę 11,5 cm, większe 15 cm. Zarówno jedne, jak i drugie dostępne są w kilku tych samych kolorach do wyboru. Mniejsze kosztują 5 zł i 95 groszy. Większe miski z tej serii kupić możemy za niecałe 8 zł. Zarówno jedne, jak i drugie można myć w zmywarce. Jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi filmami, zostaw obserwację. Dziękuję za obejrzenie filmu.